Siema, z tej strony 200iq Szymek. Tutaj teamowałem się z jakimś ziomkiem na arenach. Nie wiem, co on robi ze mną tutaj. Boję się, że mnie uderzy. No. No to jest chyba jakiś pro player. Uuu, widzowie. Ale bombę dostał. Z tej pompy. No, idziemy chyba sobie tu na środek, bo w ogóle, widzę, weźcie mi napiszcie, skąd jest ta pompa, bo nie wiem. W następnym odcinku będę dodawał po prostu, kto napisze komentarz, nick. I pododawam sobie wszystkich. Jakieś typki tutaj mogą zaraz wyskoczyć, to idziemy na środek. Zaraz to 15. O, tu jest ten wąż, tak jakby. Jak na nartach się wjeżdżało. Pewnie następny odcinek będzie z Friday Night. Z tej gierki, gdzie się tak klika. O, ziomuś leci. O, bananek! Muszę się z nim zaprzyjaźnię. O, bananek nam ucieka. Może się z nim zasojuszujemy. Bananku, gdzie jesteś? Bananku. Bananku. Chodź tu, bananku. Chodź, bananeczku mały. To jest chyba jakiś bambiczek Bambo, bo tak się dziwnie porusza. Ty ziomuś, chodź tu do mnie. Ziomuś. Bananku.
Bananku, gdzie jesteś? Chodź do mnie, bananku. Bananek. Widzowie, zobaczcie, jaki okaz. Dorodny. Widzowie, widzicie tego bananka? Widzowie. Dobra, musimy go dojechać. Oj, prawie spadłem. A, to nie jest taki jakiś bamboszek. Oj, oj, chyba ktoś nas kolapsuje. No, nam bananek sobie zginął. A, dobra, to jest legendarna. W ogóle, że dodali bronię z Eresia tutaj na Battle Royale. Oj. Łypciu. Ty łypcia haker, widzieliście to? Oj. Widzowie, szybkie leczonko. Jak coś, to jest po resetowaniu punktów, żeby nie było, że jestem jakimś słabiakiem tutaj. Zaraz dojeżdżamy koleżkę, tylko przeładujemy. Jak coś, to nie piszcie, że nie używam tej pompy, bo nie wiem, czy mamy ją używać. No, zaraz sobie wyjdziemy. Może nie wyjdziemy, tylko może najpierw tak zobaczymy. Teraz możemy wychodzić. Dobra, lecimy sobie. Tylko do strefy. Dobra, biję w sumie po jeden strefa, to w sumie nie ma co płakać. No dobra, w sumie wezmę. O Jezu, jednak nie, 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 nie. Widzowie. On musi znowu tak walić ze skary, żebym go mógł tak. Widzowie, on tak musi walić. Widzowie, za 30. To moja szansa, widzowie.
Czy ja to zrobię? 6 HP. Jakbym jeszcze kogoś pokonał, to by był sukces. Na 6 HP. No muszę zaraz wychodzić stąd, bo muszę tutaj jakoś wyjść z tego, a nie wiem w sumie, jak ja mam to zrobić. Jak będzie 20, to może wyjdę, bo... No dobra. Co ja bym chciał go ukatrupić, ale jakby on zginął, to też bym nie pogardził. Jak coś, to sorry, jak słyszycie odkurzacz. Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, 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 shit. Shit, shit. Shit. A widzowie! Widzowie, uciekamy! Widzowie, widzowie, widzowie. Czy mi się uda uciec od tej strefy głupiej? Czy nie? Nie, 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 tędy nie, tędy nie. O nie, kolejny typek. Nie mam na to życia, żeby się z nim teraz bić. Kurde, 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 kurde. I co tu robić? Co tu robić, widzowie? Nie, tu nie ma strefy. Kurczaki. Kurczaki, kurczaki. Widzowie. Czy to wygram? O shit, widzowie, nie mam maksa. Przegrywam to, widzowie. No to jest koniec odcinka. Dobra giera. Siema.